Siemka, z racji z trzeciego czerwca o godzinie osiemnastej startuje serwer M C for You. Postanowiliśmy zaprosić Was na rekrutację do Gildii Devo.
Wymagania są następujące.
Posiadać ukończone czternaście lat, a także mutacje.
Ogar i opanowanie na wbitach i starcie.
Aktywność.
Kadena plus.
Mikrofon bez szumów.
Oferujemy szybkie zakładanie gildii i dobre kuboidy.
Ogarniętą i miłą liderówkę.
Zapraszamy na rekrutację, widzimy się na edycji.
Nasz TeamSpeak to nightstalk kropka p l, znajdziesz nas szybciej za pomocą Ctrl plus F równa się Devo.